No nic, jak zwykle to sobie tutaj ten, no nie, gram. A pokazać wam coś? To jest akurat najnowszy świat i to nie jest byle jaki świat, bo ja mam w cholerę światów. Ja już nawet nie wiem, jak je kreować i nazywać, wiecie? Serio. Dla małego przypomnienia, Sandbox Normal to ten, który, to ten tryb, który istniał zawsze, nie? A z nowych mamy Hard, który skaluje ten dwa razy wszystko, dosłownie wszystko. Atmosfery, wielkości obiektów i w ogóle. No. Nie zmienia to jednak grawitacji, chyba tylko nieznacznie bardziej. A z nowych mamy oczywiście challenge, który nie pozwala na cheatowanie. I dobrze, bo twórca przywrócił dawny challenge dzięki temu. dwudziestego szóstego maja akurat miał miejsce ostatni update. Jeszcze mamy quicksave, który nie, których nie polecam wyłączać, bo no. Update jest od dwudziestego szóstego maja, także no. Dużo się zmieniło od Re-Entry Update, tak muszę powiedzieć. Bo ja pamiętam, jak zacząłem grać od jeden kropka pięć. Było zarąbiście. Ile dni w ogóle nie grałem w te światy, widzicie? W ogóle stwórzmy sobie, albo nie wiem, już nie chcę mi się nawet tworzyć, ani kreować, ani nazywać światów, bo po prostu jestem pozbawiony tego. Kreatywności w tym akurat temacie. Akurat stworzyłem sobie ten świat kolejny. Tutoriali odświeżonych, które będę wam puszczał. Jeżeli coś chcecie, to akurat piszcie w komentarzach, jaką mam zrobić misję, bo może oglądaliście moje filmiki, ale nie wiecie, czy ten. Jaki to był, w sensie ja wam pokazywałem, dobra, to już nie będę pieprzył głupot. Bo jak kto ogląda na moim kanale tutoriale, ten wie. Ostatni tutorial miał miejsce akurat wcześniej, gdzie nagrywałem ten lot na Ganimedesa, nie? No właśnie. Baterię już mam pięć procent, więc to już chyba nie ma znaczenia, nie? Cholera wie. Dobra, piszcie w komentarzach, jaką mam misję zrobić na tym świecie. I trzymajcie się. Cześć.